Tego mi było potrzeba. Dostać skrótem po mordzie.
No skurwysyn. Spadaj, kurde. No, Jezu, jakiego zeza ma ten. Spieprzaj, kurwa, wyłącz to. Gin śmieciu.
Ja bardzo dziękuję, że pani mnie pozdrawia i witam wszystkich bardzo gorąco.
Bardzo dziękuję ci.
I zaczynamy odcinek z chłopakami. Przywitajcie się, chłopaki.
Hello.
Heil Hitler.
Kurwa, dobra.
Dobra.
Boże, ty tego nie nagrywasz teraz.
Nagraj od
<laughs> Nagrywam to.
Nagrywaj od nowa.
Witamy, wszyscy witamy babcię.
Baxter, to zliczysz, chłopie.
Jaką babcię mamy, przepraszam.
Dobra, mama też się przywitała, dobra.
Jebany Hitler.
O.
<laughs>
Kuźwa.
O Boże.
A my się śmiamy, tak podeszła do ciebie pocałować i powiedziała: synusiu mój kochany.
<laughs> Dobrze, dzięki wielkie. Baxter, od nowa, ja cię kurwa proszę.
<laughs> Nie, ja to będę miał.
To daj chociaż linka do kanału, żeby mógł zgłosić filmik.
<laughs> Dzięki. Dobra. Ja jadę, nikt za to nie idzie. Albo dobra, to ja B chcę przejąć. Uczyłem się ostatnio parkować na prawku.
O nie, w dupę mi włazi!
Pedał jeden.
Uci w dupę pedale. Źle dobrane słowa. No kurwa!
<laughs>
No i wbiegam do środka, to Little Beer.
O, tak biedłeś.
O co tu się kurwa odpierdala?
Tak ci trochę brakło, trochę dużo.
Kurwa, czarna magia mi się przypomniała.
Łowac, panie!
O! Co jest? Co się dzieje? Co?
No blać.
Nie widzę.
Oślepłem! A. Helka! Ty ruskie.
O kurwa.
On ma zakucacz i naprowadzoną laserowo i KMK.
No wsiądź ktoś na to gówno!
Blać.
4.11. Widzicie te niesamowite statystyki? Na co mam siadać? Albo na kogo?
Stary, 12-13, jeszcze nie jest tak źle.
Na górze jest.
Bakster, ależ dupę ratujesz, człowieku.
Ja zawsze dobrze ratuję dupy.
Zajebał mnie Stalin, panowie.
Bakster, ty jesteś jak wazelina, dupę ratujesz.
<laughs> Na Steamie się Wazelina nazwie.
Nie, ty jesteś Angela Merkel.
O, Steama masz! Chuju jebany, ty sukę blać!
<laughs> I w CS-a gram, nie? <laughs>
Zanarnie!
Tak jak jest ten prosiaczek, wchodzi do mięsnego skasznika i zaczyna strzelać i krzyczeć: to za prosiaczka!
Ten...
<laughs>
Prosiaczek za prosiaczka, dobrze, rozumiem.
O kurwa.
Co za prosiaczek.
No blać, no. No kurwa, trzy strzały z lawa dostaniesz i nie żyjesz. No ja pierdolę, a ty napierdalasz i chuj.
No ja to... Ja strzelam pół godziny do gościa.
Suka.
Dzięki. Bliat.
Kolejny snap, jaki to snap jest dobry.
Uważaj, 12 macie. Zachodzę.
Karpatek tam gdzieś jest twój.
Chuju, mam go! Ha! Czysto!
Chuj, złoty zlałem się w galoty, dobra.
Come on, come on!
Czekaj, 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 chodź tu. Karpatek, chodź tu. Tam jest gościu. <laughs>
Kurwa.
Gdzie?
Na górze biegają dalej. No kurde, no, mama!
Chodziło też, żeby was zamknąć, nieważne, taki troll. Taki śmieszek jestem.
Wziąłem na zabawę z psem. Nie wiem, co piła.
<laughs> Ej, tu jest dwóch gości w środku.
A, fuck! Człowieku, w jakiejś ty zasranej pozycji jesteś!
Suka, bliat!
<laughs> Tak.
Kurwa, 11 chyba zostawiłem.
Kurde, respię na jakimś, nie wiem... <laughs>
Co?
Biegnie przed nosem, mu się drzwi zatrzasnęły. A kurde, zmierzyła go, umarł.
Tak chciałem z jednym z was, ale się nie przyznaję.
A, bliad. Milan respie. Milan, spierdalam stąd!
O kurwa. O kurwa, drugi, nie wierzę.
<laughs> Patrz, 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 patrz. Pa, pa, pa.
Nie miał hał hał kukuryku, tak?
Pajebnie, pajebnie.
Nie fuk fuk, tylko shih tzu. Nie, zabierz to ze mnie.
Buła!
Zdejmij to ze mnie.
Ty Bakster, a gdzie ty kurwa jesteś?
<laughs> Ja wyskoczyłem, żeby nie zabiło.
Ale ciebie nie ma tutaj.
Tu jestem.
To już nie podpada nad znęcanie się nad zwierzętami?
No. Ty, żeby można było to nagrać, to byś...
Dzięki, mamo!
Milan, widzisz mnie?
Widzisz? Widzisz go? Milan?
No.
A ja nie widzę.
Ty nie ćpaj tyle, chłopie.
Siema.
I o tu.
O.
Co?
Ta przepiękna muzyka twojej mamy.
Ty, a to nie jest syrena?
Nie.
Taki straszny Silent Hill się zrobi trochę.
A ja wychodzę do góry. Nie wiem po co, ale wychodzę.
Nie, to Chopin leci w tle.
Kurwa, skąd ja to dostałem?
No
O, blać.
No nie.
suka!
<laughs>
Boże, z czego nie strzelam, to taki rozrzut ma!
Dobra, ten odcinek się nazwie Team Rage.
Nie, ty to dalej nagrywasz?
Mam pomysł.
Tak, będę to nagrywał do końca.
No ja pierdolę.
To ja się może wyciszę tak w ogóle.
<laughs> Nie, dobrze jest. Ty tutaj wiesz, publikę nakręcasz.
Bakster, wsiadaj do mnie.
Tak, kurwa, i wyjdę na tego najgorszego.
Dlaczego najgorszego, najśmieszniejszego? My tu gramy dla beki, nie dlatego. Ty, plecy.
No i kurwa czwarty raz mi chuj jebany zajebał. Kurwa z takiego gówna.
Bakster respie. O, fuck! Co? Gdzie?
Co? Przepraszam bardzo za kolegów, ale chyba coś
Jebana pizda.
Jak?
brali. Ty, co, gdzie? <laughs> Gościu jest na tym... Kurwa, jak to się nazywa? No, tamto. Jezu, nie pamiętam. Łódź podwodna. Tam gdzie się wchodzi do tego pierdolnika.
Dostał.
W ogóle... Może nie na nagraniu. Dobra. Jak skończysz nagrywać, to wam sekret pewien muszę wyjawić.
Dawaj, będzie to.
No.
Kurwa!
Ty.
Co jest?
Jesteśmy gotowi, mów.
Chujowo granatę rzuciłem. Się od burty odbił.
Wysadź to. Wysadzisz to?
Rzućcie aptekę.
Matko Boska, ja się tu zesram.
Tylko nie na nagraniu, proszę.
Nie lubię tej mapy.
O, blaci szlaf od dupy strony.
O, suka.
A ja wziąłem Milana T. Medyka.
Meszka, koszka w meszkę.
Ja też! A kurna, nie.
Ty, wszyscy wejdą i każdy zginie.
Nie przeżyłem.
Co to? Co jest?
Nie wychodź, nie wychodź.
Tu typek leży.
Co się dzieje? A.
To mecz jest porażka, kurda. Ej.
Ja pierdolę, Bakster, to jest właśnie ta magia przycisku.
Ja...
Klikasz i nic nie umiesz.
<laughs>
Misklik.
O, komandera mamy.
Yeah. Chodźcie na A.
Ty, dobry pomysł, tam w sumie nikt nie broni.
Albo B.
Czemu posrane Q nie
Jak leci?
Ty!
działa?
Auto szmata.
Bakster, kryj się, take cover!
O! Thank you very much. I coś tam bazukę masz. O kurwa. Ty coś, co to było? Chyba ujrzałem buzię w tym tańczu. O, apteczka.
Ten wytypy się na mnie patrzy.
Jest, 12! Zdjęty.
A.
No, z tego to się strzela!
Czemu ja gram technikiem? Czym ty grasz? 85 na 2? Powiem ci, że RPK 12 jest dużo...
Tak. No kur... Z czego on strzela? O, motherfucker. Bakster, ogień zaporowy.
Leży.
Super, dzięki. A, kolejny!
<laughs> Kurwa.
Rzuć aptekę gdzieś tam.
Leży.
Kurwa.
Milan, rzuć aptekę.
Okej, okej.
Ktoś tam w domu coś tego rage'uje.
U mnie tato chyba sobie jaja wykroił. Sądząc po...
<laughs>
Ktoś kreskówki.
Ej, gościu.
Ktoś kreskówki ogląda.
To jest szniper! Szniper za czerwonym.
Zdjęty?
Dzięki.
Coś do mnie jeszcze strzela.
Ja mam 12 HP.
Biegnę, Bakster. No kur...
A!
Ty! <laughs> Miejsce rób, bo zaraz ja padnę.
<laughs> Chodź.
Człowieku, nie wstawaj, bo cię z okna zdejmie.
Chodź w moje ramiona. <laughs>
W ramiona śmierci.
A! Nie strasz mnie, kurda.
U, jebo. Bakster, skuter, o Jezu, piechota! A, mo się skończyło. O, leży. O, kolce odblokowałem.
Dobra, obiłem go trochę.
Bartek z... <laughs> Kurwa, Bartek.
<laughs>
Jak coś to Kamil. A, masz swój, to czekaj. No. Kurwa, znowu Bartek. <clears throat> Atak C-point. Where is C-point? C-point. A kurw, nie jestem komanderem teraz.
Nie przyjdzie do mnie. Dobra, jadę.
Pierdolcie się wszyscy, biegnę z buta. No i pomyślałem, kurde, żeby sobie pójść z buta, wychodzę, to BWP. Ja wierzę lewe. Ja wierzę snajpera, kurde, i strzela do mnie z autoszmaty.
To nie snajper, tylko autoszmaciarz. <clears throat>
Autoszmaciarz? A na nich się nie mówi kurwy?
Też można. Zwał jak zwał i tak wszyscy wiedzą, o co chodzi.
No to tak w takim oczywistym skrócie już można mówić.
Jebać biedę, nic nie dostał. Jeszcze jeden. Giniesz.
Kurde. Chciałem z noża.
Jeżeli się 17-15. 7-15, da, 17 już bym chciał. Jednak ta mapa to była porażka.
Wychyl dupę!
<laughs> Co kurwa?
Przejechałem...
Co kurwa?
Panowie?
Dostał headshot!
Chodźcie na mnie.
Dwóch zdjętych!
Chodź, bo wychylam dupę.
Nie mam amunicji.
Bakster, ja tam przejechałem typa, który was zabił skuterem śnieżnym w budynku.
Ludzie, tu się w jakiegoś
Po schodach jechałem.
Serio?
Brambora bawię i C samodzielnie odbijam.
Ta, po schodach jechałem.
Weźcie to pomóżcie! O, jeszcze ktoś tu jest, stoi.
Allah Akbar!
<laughs> Nie o taką pomoc mi chodziło!
C4 na siebie załóż, ty.
<laughs> Nie mogę, chciałem spróbować. W Battlefieldzie 5 na pewno będzie.
Bo tu idzie piąta. <laughs>
<laughs>
Strzeliłem.
Znaczy to będzie nie Battlefield, tylko Allah Akbar. O, ja też chcę do czołga. Mamo, mamo!
Jak tym się gra?
Ale Akbar, człowieku, to tych szlaczków to chyba nie rozczytasz.
Jak najszybciej. Masz ammo.
Chu w dół.
Jakaś cisza nagle zrobiła.
Co na D?
Ogólnie, tak jakoś miałem ciszę. Nic nie chodziło, nic nie tego. Ja nie wiem. A ty dziadu. Wow, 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 no, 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 no.
A, bomby, spokojnie, już poszedł.
No, no, no. No dobra.
Zaraz, zaraz, jak to znaczyć?
Ostrzeżenie, znaczne siły wroga za sekundę będą.
Dobra, uciekam od bombowca.
Czołg jest na tym punkcie B. 8-16. Tylko ten ma najlepsze, co 24-23. Jak ty to robisz, to ja nie wiem.
Po chuj ja do tego kolesia wchodziłem.
A! Jak ja mam kurde zielony, to co ja na to poradzę? To jak mają mnie nie widzieć?
Gdzieś jest gościu na górce.
Ale nie, zielony to akurat dobry kamuflaż, bo tutaj się zielonego obiektu nikt nie spodziewa.
Tak, w zimie. <laughs>
<laughs> Drzewa tutaj się nikt nie spodziewa, nie?
Ciemno, nic nie widzę. Ciemność widzę.
A!
BWP do was tam podjeżdża, uważajcie.
Dostał w dupę.
Przyjechało. Drugi jedzie.
W ziemi to w brudnych butach.
Strzela do mnie! No nie zdzierżę.
Rel.
Boże, się wydzieram jak małe dziecko.
A!
Spóźniłem się.
Bakster, stój!
Z lewej BWP było.
Tak ja z szajbusem tu jestem.
Kto kieruje? Bakster. Dobra.
Ja.
Bakster koma przebite.
Znaczy, Bartek, a nie Bakster. <laughs>
Dostał.
Jak się tym steruje? Dobra, nie bać bieda.
Alt F4, włączają się rakietnice.
<laughs>
Ta, i 1000 punktów, nie?
A jak usuniesz Win 32, to ten.
Nie no, bez 1500, żeby ci za wygodnie nie było.
Snajper z D.
<laughs> Kurwa, zobaczyłem go.
Bo zasłania, kurwa, kto stoi na tym?
Dobra, wiecie co?
<laughs> Ja.
<laughs> Jeździ tym, ja nie umiem.
Trafić.
Kurde, wysiadłem, mnie zabił, na górce jest. Jak się tym jeździ? Ja pieprzę.
Ham.
Ham to jest szynka po angielsku.
O kurwa syn, inteligentny.
O jebany. Wiedziałem.
Kurka wany, dobry jest. Jezu, jak jebniętym trzeba być, żeby próbować respić na tym komanderze, co... No kurna, ja tu się respię, tu...
<laughs>
No to zapalający! Bakster, spróbuj to tylko kurwa rzucić do internetu, a ci nogi z dupy powyrywam przy najbliższej okazji.
Szybko się nie spotkamy. To tyle na dzisiaj. Łapkujcie, subujcie. Do następnego odcinka.
<laughs> Pierdolisz człowieku.
<laughs>